Oskar, dzisiaj nagrywamy Brawl Stars. Jak widzieliście na ostatnim, jak jesteście nowi na tym kanale, no to subskrybujcie kanał. Zbliżamy się, już brakuje nam 5 subskrybentów na 10, mamy 5 subskrybentów na tym kanale. No nie jest najszybszy kanał rozwijający się na kanale, ale jak już będzie z 10, no to będziecie poradzajcie innym kolegom swoim jakby ten kanał, bo ten będą lepsze nagrywki, jeszcze lepsze. Nawet na komputerze może. Na razie to są słabe nagrywki, ale mówię wam, że będą mocniejsze nagrywki. Dzisiaj nagrywamy unboxing. Jak mówiłem wam ostatnio, że kiedyś będziemy otwierać unboxing robić, więc teraz robimy unboxing. Sobie wszystko odbierzemy teraz. I zobaczymy, co mamy. Bibi za 90, 99 gemów Bibi, a dalej nie mamy wyższych gemów. Leon za 400 i skin Leona. O, podwajacz żetonów, ale fajnie. Tutaj mamy no kupienia. To mamy tutaj skiny. I widoczno nie ma. Za późno na was to nagrałem. Za późno. Sam nie widziałem tego skina jeszcze. Nawet nie zagrałem im. Dobra. Nic nie szkodzi. Dobra, teraz robimy unboxing. Dobra, robimy unboxing. Jak coś wyleci, no to zobaczymy, co wyleci. Bo ja jestem ciekawy, czy w ogóle coś wyleci w ogóle stąd. Z tych skrzynek. No to, o, 20, 12 podwajaczy żetonów. W końcu coś poleciało. 12 żetonów. Nie będę ulepszyć później postacie. Na ósmą rangę. Na razie nic jeszcze nam. 8 zostało skrzynek, ale jesteśmy 19, no to dalej jeszcze nic. Dopiero połowę skrzynek otworzyliśmy na nic. Tylko te podwajacze żetonów, a tak to kosiorka i postacie. Punkt na postaci. Jeszcze 3. No pięknie, może nic nie wyleci. Widzowie, jak myślicie, coś wyleci? Czy nie?
Dobra, teraz 6 mega skrzynek. A tak to jak nic. Mamy jeszcze, zapomniałem, że mamy Broka do odblokowania, ale to na później odblokujemy Broka. Bo zapomniałem, bo odblokowałem, a zapomniałem wam powiedzieć, pewnie już zauważyliście, ale to trzeba zawsze odblokować Broka, żeby osiągnąć ten punkt 100 puszek, 100 puszek trzeba osiągnąć. Siema, siema. Tylko hajs leci z tych skrzynek. No nic nie leci. Jak to? No nic nie poleciało. Ja, dobra, odblokujemy tą nową postać. Tego Broka. Mamy Broka. Fajnego. Blokowanego. <clears throat> Fajny Brock jest. No, ale teraz będziemy się zbliżać na tego. Na jakiej postaci? Na Dynamike'a. Dobra. Brock, nowa postać nasza. Fajny. O nie, będę już skina. O, nie, trzeba no, lepszą postać ulepszyć. Na siódmą chociaż rangę. Czekaj. <clears throat> Shelly. Czekajcie. Nie, Shelly nie. Colta. Dobra. Ja wiem, wszystkie po kolei. Pierw te, co mają piątą, szóstą rangę. Szósta ranga podwyższona. Kolcik jest podwyższony na siódmą rangę. Czekajcie. Teraz trzeba już szukać tutaj, gdzie będzie. Dobra, teraz piąte rangi. Szelka. Teraz szelka ulepszymy. Dobra. Teraz Nitę ulepszymy. Też na szóstą moc. Też na szóstą rangę. Teraz Nitę. Te na szósta ranga. Ból. No nie, na bóle już nie stać nasz. Dobra. Zagramy. Rico. Chyba Rico będzie na tą mapę z biletami będzie dobra. Dobry. Wezmę tam ile? 5. 5 weźmiemy biletu i zobaczymy, co będzie z tego. Dobra, mamy. Dobra, to jest te fale jakby. Chyba jak tak to się nazywa. Nie wiem, jak wiecie, jak to się nazywa, no to piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. Musimy tak zrobić, że nie możemy ani 1% na 10. No bota nie możemy ani 1% stracić.
Ja nazywam się, jeszcze inaczej będę się nazywał w grze. Na razie to nie jest prawdziwe moje imię, inaczej się nazywam. To nie jestem Oskar, tylko inaczej się nazywam. Oskarito Oskar to też trochę mieszane też. I już straciliśmy 2%. Dobra, ale nie, to nie moje imię. Ale pewnie wam powiem, że to jest moje imię. Ale jeszcze nie wiecie. No musiał zmienić sobie imię. O nie, widzowie. Widzowie, zaraz spadnie mi telefon. Widzowie, powiem tak, że zaraz będę się żegnał z wami. Nie powiem, ile będę miał tych. Musimy jak no szybciej może skończyć, albo nie wiem, co zrobić. Pięciu parę chwil. Nie no, nie wiem. Najwyżej, że ja sobie zginę, no mogę sobie zginąć. Dobra, teraz musimy sobie przegrać. No nie no, nie mogę. No nie, jak to można? Jak to można jeszcze? No, jeszcze mam 14%. No, trochę źle, dobra, bot przychodził. Dobrze, dobrze, bot, dobrze robisz. Dobrze bot robi to. Zostawcie go. Ja go zostawiam. Okej, niszcie, niszcie sobie mnie, niszcie sobie mnie. I nos walili pary, i nos walili, zrobili kaszę. Ile? Minuta 49. Co zostaniemy? Ile czego zostaniemy? Dobra. Jedna skrzynka uzbierała się nam chociaż. Dobra, na koniec odcinka otworzymy tą jedną skrzynkę. Może w końcu jest z niej wyleci. Nic nie wyleciało z niej. Dobra, widzowie. Jak mówiłem, pod tym filmem będzie powiedzmy, że tak 15 łapek, 15 łapek na górę i nagrywam. I nagrywam, i nagrywam. Dobra, wbijajcie łapek na góry. Zostawiajcie łapki na góry. Właśnie ja też w niektórych wam odcinkach ufam, mówiłem, że zostawiajcie ileś tam łapek na góry i nagram coś na was. Jakiś materiał. Ale nie spodziewam się, że będzie tyle łapek do góry, więc zaraz zobaczę i może będziemy coś innego nagrywać. Bo muszę wam ufać. Jak nie zaufam, to wiecie, że będę nagrywał nutę. Nuta to jest nuta. Rico ma. Hej, mogę, nie mogę, no. Hej! Nie, no nie żartuję. <laughs> Wiecie, o co będzie? Mogę już wam zdradzić jeden kawałek. Tylko nuty. Początek albo koniec. Nie wiecie o tym, co to będzie. Nawet.
Dzwoni Mikołaj, dawaj nutę. Mówię Dzwoni Mikołaj, dawaj, gramy w Brawl Stars. Mówię Mikołaj, tylko skończę odcinki. Odcinek, bo na jutro ja miałem zrobić odcinki, ale nie zrobiłem, bo zapomniałem. Ale umiem, ale nie zapomniałem odcinek, ale zapomniałem dwóch odcinków. Ale zapomniałem odcinek. Ale zapomniałem odcinek, zapomniałem odcinek, zapomniałem odcinek. Wiecie już ten początek skąd jest pewnie. Znacie tego youtubera, co wyjechał za granicę, jeszcze w koronawirusie, ale zapomniałem, zostańcie w domu, bo dzisiaj akurat jest niedziela palmowa. No, co z tego, jakby już nie było tego koronawirusa, no to żeby poszliśmy do kościoła na niedzielę palmową. Nawet nie chce mi się chodzić do kościoła, ale trzeba teraz się uczyć w domu. Piszcie w komentarzach, czy lepiej się uczyć w domu, czy w szkole. Ja teraz lubię w ogóle odrabiać lekcje w domu. Wiecie dlaczego? Bo jest mniej do zadania, ale i tak mogę więcej nagrywać nawet. Przez ten czas, jak będzie padało nawet, to mogę na was nagrywać. Przez ten tak długi to będzie czas. Kto to? Już chcą się nałączyć na mnie. Już nie ma. Oni już niektórzy znają na mój klub. Dobra, żegnam się z wami. Nara!